Cześć, jestem Kamil z kanału Sejfmaster. Pokażę Wam dzisiaj sejf model Arsenał czterdzieści sześć klasy S jeden producenta Promet. Sejf ma czterdzieści cztery centymetry szerokości, czterdzieści osiem centymetrów wysokości i trzydzieści pięć i pół centymetra głębokości. Idealnie nada się do przechowywania gotówki, jak i również broni krótkiej, amunicji, dokumentów, w tym całych segregatorów, czeków, papierów wartościowych, weksli i każdej rzeczy, która ma dla Was, e, realną wartość, w tym zdjęcia i pamiątki rodzinne. W tym przypadku sejf wyposażony jest w zamek elektroniczny, ale w naszej ofercie znajdziecie też ten sam sejf, tylko że w zamkiem kluczowym. W drzwiach umieszczone są dwa rygle o średnicy dwudziestu pięciu milimetrów. Na drzwiach znajduje się tabliczka znamionowa potwierdzająca atest klasy S jeden, jak i również informacja o wadze sejfu, w tym przypadku dwadzieścia dziewięć kilogramów. Sejf posiada jedną półkę, którą można zdemontować. W tylnej ścianie i podłodze producent umieścił łącznie trzy otwory montażowe. Sejf wysyłamy na półpalecie, aby nie uległ zniszczeniu w czasie transportu. Przy zakupie klient otrzymuje od nas również certyfikat w formie papierowej potwierdzający daną klasę sejfu, w tym przypadku klasę S jeden. Zapraszam do zakupu i do sprawdzenia innych modeli z serii Arsenał, które występują w różnych rozmiarach. Odwiedźcie też nasz sklep stacjonarny, który obecnie znajduje się we Wrocławiu przy ulicy Kleczkowskiej dziewiętnaście.